Słodycze będą coraz droższe. Nie wiem, czy słyszeliście. Many.pl pisze. Kakao coraz droższe. W Niemczech trudniej kupić znaną czekoladę. Jak mi przykro za Niemców. W Niemczech trwa kolejna odsłona walki z oceny między sklepami a producentami. Dotyczy to m.in. czekolady Milka i innych słodyczy, pisze serwis Deutsche Welle. Na półkach sieci supermarketów Rewe w Niemczech brakuje w ostatnim czasie słodyczy takich marek jak Milka, Oreo i Tuc. Tuk. Powodem jest wojna cenowa między siecią supermarketów a amerykańską grupą spożywczą Mondelez. Producentem najważniejszy, producent narzucił wstrzymanie dostaw, ponieważ Rewe nie akceptuje jego żądań cenowych. Słuchajcie, jego powodem ma być gwałtowny wzrost, bo rekordowe ceny są spowodowane gwałtownym wzrostem cen kakao na światowych giełdach. Tylko między styczniem a lutym surowiec podrożał o 1/5, a w porównaniu z ubiegłym rokiem aż dwukrotnie. Słodycze droższe także w Polsce. Dalszych podwyżek cen słodyczy nie wykluczy także amerykański producent Hershey i spożywczy gigant Nestle, co naprawdę przekłada się na wzrost kakao. I tu się wypowiada pani z naszego Lotte Wedel. Główną przyczyną takiego stanu rzeczy pozostaje brak równowagi między popytem a podażą. Wszystko wskazuje na to, że aktualny sezon zbiorów kakao, trwający od października do września, będzie trzecim z rzędu rokiem deficytowym, gdy ich wysokość nie odpowiada globalnemu zapotrzebowaniu. Cokolwiek to znaczy. No i w sumie tyle, jeśli chodzi o temat. Co panowie na ten temat myślicie? Lubicie czekoladę w ogóle?
Ale chyba trochę, znaczy jak dzisiaj czy wczoraj sprawdzałem, to już od tego szczytu trochę, tam w szczytowym momencie chyba było 10 tysięcy dolców, nie?
Tak, spadły.
11 chyba było.
Opcje.
11.
Teraz jest 8 jakoś, więc to
To był dobry temat na shorta krótkiego.
No, bo już spadło, tak.
tak, więc to chyba
Tak.
No, ale to tak Many wrzucił, nie?
się zachowuje.
Taką wrzutkę, że jest, wiecie.
Czy ja myślę, że ten news pokazuje, czy te ostatnie przymrozki, pamiętacie ten news w Polsce, tak?
No, ale chyba w cenę kakao nie przekładają się przemysł.
No nie, ale w Polsce były przymrozki, czyli kwiecień był super ciepły, wszystkie te warzywa, owoce zaczęły już kwitać.
Tak. No to będziemy mieli przechrzanione teraz.
Tak, tylko
Tak, nie?
Jak zaczną się pojawiać truskawki, wiśnie i to wszystko zaraz będzie
I ceny ci wzrosną. No ja myślę, że to trochę nawiązuje do tej naszej wcześniejszej rozmowy. Znaczy, no nie jesteśmy zatomizowanym społeczeństwem i konsekwencją globalizacji jest też to, że jesteśmy połączeni. Znaczy nie jesteśmy takimi jednoosobowymi przedsiębiorstwami, tylko to, że w Afryce, nie wiem, zmienia się klimat, czy jest goręcej, czy są jakieś wahania, to każdy będzie...
Jak tak dalej pójdzie, to u nas się będzie kawę hodowało i kakao.
Tak, no podejrzewam, że być może Polska będzie, czy Norwegia będzie na wakacje, będzie fajnym miejscem do spędzenia.
Także nie wyprowadzać się. Słuchajcie, jeszcze kilkaset lat i będzie tu super.
No na Sycylii wydaje mi się, że już w lecie nie da się wytrzymać przy 40 stopniach.
To już się nie da wytrzymać, no.
No przynajmniej z dziećmi.
Tak, nie da się wytrzymać. Ale słuchajcie, bo tak wracając do tematu, mi się bardzo...
Z dziećmi się nie da nigdzie wytrzymać.
<laughs> Mnie się bardzo spodobała wypowiedź pani, która jest tutaj od komunikacji korporacyjnej z Lotte Wedel, która powiedziała dosłownie, jeszcze raz przeczytam, wszystko wskazuje na to, że aktualny sezon zbiorów... Nie, zaraz, ona powiedziała to wcześniej. Aha, że główną przyczyną takiego stanu rzeczy pozostaje brak równowagi między popytem a podażą. No kurde, co to jest za wymówka, że podniesiemy ceny, ponieważ jest brak równowagi między... To ty tak samo musisz podnieść ceny mebli, bo w lato nie idą, tak?
Dawid, jest
Albo wiesz, piwo, lody. No musimy podnieść ceny lodów dwukrotnie, ponieważ jest brak równowagi między popytem a podażą.
Mam związane ręce.
Dokładnie.
coś takiego, co było za komuny bardzo modne i było to wspaniałe i to się nazywało nowomowa.
<laughs> Co to za wymówka?
To są wypełniacze.
Tak.
Mówisz cokolwiek, byleby do siebie pasowało.
Bo ludzie nie myślą o sensie wypowiedzi, tylko że
Tak.
Tak.
powiedziała, no to tak, to ma powód. Nie? Zresztą robili kiedyś takie badania, nie wiem czy
Tak. Poza tym, co ma ci powiedzieć szefowa, menadżer, tak, ktoś, kto odpowiada za to, że musi jakoś powiedzieć konsumentom, że będzie drożej.
komunikacji. No.
No co ma ci powiedzieć?
No jasno i prosto.
Bo mamy chęć na więcej zysków, bo
Nie ma równowagi między
Tak.
akcjonariusze chcą zarobić?
popytem a podażą. Nie?
Nie, ona musi ci powiedzieć podaż, popyt, parę jakichś super słów, zakręcić w tej wodzie, w tej filiżance i spoko, nie?
Tak, tak.
Ale identyczna sytuacja była 3 lata temu na drewnie, kiedy ceny kontraktów terminowych na drewno skoczyły z 400 do 1600 dolarów.
Kosmos był. Ceny frachtu były też, dokładnie to samo się działo.
Tak?
Nie wiem, czy pamiętacie, kilka lat temu ceny pietruszki były jakieś kosmiczne.
Ale ja wam coś powiem, bo odnośnie drewna, bo to tutaj może być podobna sytuacja z kakao.
Więc
Wiecie, że to tak naprawdę może być atak spekulacyjny przygotowany wcześniej ze względu na małe zainteresowanie rynkiem kakao spekulantów, może nastąpił typowy atak spekulacyjny na papiery wartościowe związane z kakałem, bo sytuacja z drewnem w 2021 roku była taka, że taka jak powiedzmy jest nadal dzisiaj, czy tam 5 czy 10 lat temu.
no.
Niewiele się zmieniło oprócz tego, że w pewnym momencie Donald Trump chyba, jak dobrze pamiętam, wprowadził zakaz przywozu, czy tam embargo na drewno z Kanady i to też właśnie spowodowało wystrzał kontraktów. Ale to był krótki okres czasu generalnie, więc ja szacuję, że tutaj może być podobna sytuacja, typowy atak spekulacyjny na aktywo, które spowodował to.
Ja myślę, że podatek cukrowy chyba ten, co w Unii wprowadzili, nie?
Nie?
Że po prostu sprawił, że jakby mniej firm zaczęło używać cukru, tylko jakieś tam zamienniki i tak dalej, i tak dalej. I też spożycie cukru jakby spadło, więc jakby to mogło spowodować obniżkę, nie?
Teoretycznie, nie? Można. No.
Podaży na to. No i oni mogą sobie to kontrować po prostu wzrostem cen, nie?
Tak.
I mówić, że to jest cokolwiek, tak? Mamy gorsze zbiory czy coś w tym stylu.
No mieliśmy taką sytuację, że metr sześcienny drewna, który mieliśmy na magazynie w pewnym momencie w ciągu miesiąca czasu wzrósł czterokrotnie.
Mhm.
Nie?
Kurde, no to mieliście po prostu
Tak.
No właśnie, ale minusem było to, że mieliśmy za mało towaru na składzie, bo to były jakieś tam niewielkie ilości, bo my dużo zamawiamy na bieżąco, nie?
bank pod dachem. Ach.
Ale na przykład okresy, wydłużyły nam się okresy dostaw z 2 tygodni do na przykład do 9 miesięcy. I producent, który wcześniej sprzedawał nam, nie wiem, drewno klejone KVH po 1200 zł, miał oferty z Niemiec po 1200 euro w pewnym momencie, więc w bardzo krótkim czasie.
Mhm.
Więc producenci stwierdzili, że wolą dostarczyć do Niemiec w danym momencie, odciąć wszystkich polskich dystrybutorów i zacząć.
W ogóle branża wtedy... Branża wtedy fajnie pracowała na zasadzie jedziesz, zamawiasz i przy odbiorze dowiadujesz się po jakiej cenie.
No tak.
Ale tak było, bo dokładnie tak było, bo w ciągu godziny czasu w rozmowie z dostawcą mogłeś po prostu mieć dwie różne ceny, nie?
Tak było. Słuchajcie. Przelew nie doszedł, za późno.
Nie byłeś. Tak było, no.
Druga kwestia jest taka, że to, tak jak mówisz, Marcin, to były czasy, kiedy praktycznie ceny tych gotowych produktów, bo ja jakby nimi tutaj handluję, wzrosły prawie o 100%. I to nie dlatego, że ja jestem bardziej pazerny na marżę, <laughs> tylko dlatego, że wszystko po drodze zdrożało, zwłaszcza właśnie drewno.
Tak.